Via Jagiellonica. O co chodzi w tym projekcie i dlaczego chcemy go złożyć i przeprowadzić? Dotyczy on, tak jak sama nazwa wskazuje, dynastii Jagiellonów, jednej z najpotężniejszych dynastii w Europie, która funkcjonowała przez prawie dwieście lat, od Władysława Łakietka po Zygmunta drugiego Augusta. Znaczy ja pozwolę sobie ten aspekt historyczny pominąć, ponieważ już Państwo dzisiaj o historii bardzo dużo słyszeli, więc nie będę też trochę przynudzał. Jaki jest pierwszy cel tego projektu? Chcemy Państwu uzmysłowić. Tutaj widzimy, na jakim obszarze panowała ta dynastia. Jest to ponad dwa miliony kilometrów kwadratowych i jak widzimy, to jest ponad tymi wszystkimi granicami, które dzisiaj znamy. To jest pierwsza rzecz, którą trzeba sobie uświadomić, że pojęcie granic administracyjnych między państwami jest pojęciem nowym tak naprawdę. Państwa narodowe powstawały, to jest kwestia dwudziestego wieku. W dwudziestym wieku powstały państwa narodowe, natomiast przez, przez lata to wyglądało zupełnie inaczej. Te granice przechodziły zupełnie gdzie indziej, natomiast my pamiętamy tylko o tych współczesnych. Projekt ten ma też właśnie uświadomić, że wcześniej te granice były zupełnie gdzie indziej, albo ich nawet nie było, a to, że żyjemy teraz według nich, to wcale nie musi tak być. Granice administracyjne są bardzo ważne, ale nie mogą one wpływać na, na to, żeby tworzyły bariery między ludźmi, nieważne z jakiego kraju kto pochodzi. Do tego też właśnie dąży integracja europejska i do tego też ma nawiązywać ten, ten projekt. Drugim aspektem jest uświadomienie sobie, jaki wkład nasza polska, nawet i myśl polityczna miała w funkcjonowanie Europy, ponieważ to też poprzez lata rozbiorów, lata komunizmu zostało u nas troszeczkę zatracona ta wiedza. Ten projekt też ma po, jest po to stworzony, żeby nam o tym przypomnieć. W Polsce funkcjonowała pierwsza demokracja bezpośrednia na świecie, druga konstytucja w Europie, na świecie, pierwsza w Europie. I to jest bardzo ważne. Demokracja funkcjonowała w szesnastym, w szesnastym wieku. Można już powiedzieć, że od artykułów henrykowskich z tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Jest to ewenement na skalę światową, bo w momencie, kiedy u nas funkcjonowała dem-, demokracja bezpośrednia, gdzie około dziesięć procent społeczeństwa pod postacią szlachty miało władzę, którą dzielili się porówno też z królem, To cała, taki sam ustrój powstał w innych krajach europejskich dopiero w latach, w latach wieku dziewiętnastego. Czyli wyprzedziliśmy wszystkich tak naprawdę o dwieście, prawie trzysta lat. O tym się rzadko mówi, a to jest bardzo ważne. To jest tak zwana demokracja szlachecka, gdzie i nawet to też warto sobie teraz się nad tym zastanowić, jak u nas funkcjonuje demokracja, ponieważ u nas jest tak, że generalnie kto ma więcej głosów, ten decyduje o wszystkim. Wtedy za demokracji szlacheckiej była jedna zasada najważniejsza, czyli dojście do konsensusu. Posłowie, czyli szlachta, debatowali do tego momentu, aż każdy był w miarę zadowolony, czyli do takiego ogólnego konsensusu. Tak, drugim aspektem też jest w, tym, w tych artykułach henrykowskich jest bardzo ważna sprawa religii i wyznania. Były w tych artykułach henrykowskich szlachta wymusiła na królu, żeby, żeby za, zapewnić wolność wyznania i żeby król zapobiegał wojnom religijnym w, w kraju. Na tle Europy, gdzie innowierców często też torturowano czy zabijano, Polska była tak zwanym krajem bez stosu. I to też nam pokazuje, że już w szesnastym wieku u nas w kraju funkcjonowały pojęcia takie jak równość, wolność i tolerancja. Wydawałoby nam się, że to są, niektórzy mówią, wymysły ówczesności, że niektórzy nam próbują to narzucać. Natomiast można już w naszej historii znaleźć takie ślady, że tak naprawdę Europa wzorowała się na nas, jeżeli chodzi o tolerancję. Tylko że my byliśmy dużo wcześniej. No niestety tragiczne losy historyczne nas trochę tego pozbawiły. Natomiast warto o tym pamiętać i po to też jest ten, ten projekt. Dobrze, ja tak sobie mówię, a tu prezentacja nie idzie dalej. Tak, czyli tutaj mówiłem właśnie, że zachodzi potrzeba przypomnienia o wspólnych korzeniach, bo tak naprawdę na przykład na, przy, na przykładzie Węgrów mieliśmy wspólnych królów. Mimo że język zupełnie inny, ale mieliśmy wspólnych królów i też warto do takich wartości wracać. I tutaj mamy takie też motto projektowe Historia magistra vitae est, czyli historia nauczycielką życia. I właśnie tak patrząc na te wartości, które wyznawano za demokracji szlacheckiej, widzimy bardzo podobne teraz w Unii Europejskiej, czyli tak naprawdę mamy przykład na to, że historia jest nauczycielką życia dla współczesnych obywateli.
I żeby właśnie o tym wszystkim przypominać, trzeba to robić w sposób spójny, nie tylko na lekcjach historii, ale też warto to robić poprzez takie produkty jak szlaki kulturowe, czyli takim, taką marką ma być właśnie Via Jagiellonica. No to już takie typowo podsumowanie na temat projektu, jakie my mamy zadania, czyli musimy po prostu zanalizować ten stan obecny, znaleźć te wszystkie wspólne, wspólne mianowniki z innymi krajami, następnie stworzyć koncepcję marki i wprowadzić ją w życie. Oczywiście też z tej, ze swo- w imieniu swoim, ale na pewno też i fundacji, zapraszam też i do współpracy, tak jak przy tym, tak jak przy każdym innym projekcie. Jeżeli Państwo macie jakieś pomysły, to po to też ta fundacja jest i zapraszamy. Ja ze swojej strony dziękuję za uwagę. I zapraszam tutaj do